Dzień dobry, dzisiaj jest niedziela. Witamy Was serdecznie z Worbarrow Bay. Silniczek już chodzi, bo my wybieramy się do Weymouth. Także ostatni rzut na klify. Prześlicznie tu jest. Na pewno miejsce warte odwiedzenia. Troszkę w nocy bujało, ale generalnie było dosyć spokojnie. A my o tam daleko będziemy sobie płynąć. Także mamy 10,4 mili. No jak przybędziemy, to będzie dzień prania i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Także do zobaczenia na miejscu. No pięknie to wygląda. Niesamowite klify, niesamowita zatoka, super klimat.
Going through the motions, I'm dreaming of the ocean as I swim above a riverbed. Life is so fraudulent. Towel off my guilt as I shuffle through the silt. Draw a line.
Zbliżamy się powoli do Weymouth. Tutaj po tej stronie jest Portland Harbour. Ogromny, tam są trzy wejścia, dwa dla statków komercyjnych i jeden dla statków, dla jachtów takich prywatnych. Trochę tytułem uściślenia, jeśli chodzi o Portland Harbour. Jedno wejście, East Ship Channel, jest przeznaczone dla statków handlowych i prywatne jachty mogą go użyć tylko za zgodą Harbormastera. Drugie jest zamknięte, South Ship Channel, zablokowany przez drut biegnący przez wejście i wrak HMS Hood, który leży na dnie. A trzecie, North Ship Channel, jest głównym wejściem do portu dla ruchu rekreacyjnego, ale czasami może być też używane przez duże statki handlowe. Dlatego obserwowanie świateł jest bardzo ważne. Kiedy zobaczycie trzy pionowo ustawione zielone, nieruchome światła, oznacza to, że duży komercyjny statek wchodzi do portu. Trzy pionowe czerwone światła wychodzi z portu. A jeśli zobaczymy trzy czerwone migające światła, oznacza to zakaz korzystania z wejścia. Dla prywatnych żaglowców brak świateł przy wejściu do portu to najlepszy znak. Można śmiało wpływać. Podobne światła mamy też przy wejściu do Weymouth.
My płyniemy do Weymouth Harbour i tam będziemy patrzeć też, czy są jakieś światełka. Bo w zależności od tego, jakie się palą, można albo nie można wchodzić. No jeszcze mamy ze 2 mile, żeby tam dopłynąć. Powoli będziemy szykować wszystko. No i wchodzimy, moi drodzy, do Weymouth Harbour. Na kanale 12 dowiedzieliśmy się, że nasze miejsce jest Bravo 7. Będziemy jako trzeci doraftowani do jachtu Paten. <laughs> Także obwiesiliśmy się odbijaczami. Naszykowane liny są, no zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy nadzieję, że ktoś tam będzie. Weymouth Harbour spodobał się nam od razu, mimo że mieliśmy trochę problemów z doraftowaniem. Na początku próbowaliśmy sami, bo na Patton nie było nikogo. Nie bardzo nam wychodziło. Dlatego kiedy właściciele Patton pojawili się na swojej łódce, odetchnęliśmy z ulgą. A tą środkową najpierw wezmę, nie? Oni nie mają, Marcin, knagi środkowej. To ja chyba linę z dziobu wezmę. Chyba musisz ostrzej.
Ona nie działa tak.
No właśnie, jakby ktoś był tutaj i chwycił linę.
Ja się boję ją uderzyć.
Ja wiem.
These guys trying to raft you, I think.
Yes! Is there anyone?
Yeah.
Oh, hi guys! <laughs> We're trying to raft up, but <laughs> not very successful with that. Shall I give you the bow line? Fantastic. Thank you. Oh God, this is so difficult. <laughs>
Right, you chuck that as well.
Yeah.
You put it in reverse.
Yeah. Okay. Reverse, pan mówi.
Reverse, reverse. Do it there.
Oopsie.
Right, I'll pull you in now. That's all right.
Oh, fantastic. Thank you so much. Thank you. Yeah. No, ale muszę ci podać, nie? Zrób sobie tam, a ja tu przytrzymam. I jesteśmy, kochani, w Weymouth. Doraftowani jako trzeci, proszę bardzo. Jedna łódeczka to jest Westerly Storm. Tutaj do Patton jesteśmy doraftowani, a to jesteśmy my. No i będziemy teraz tak, wybieramy się ze śmieciami i z praniem <laughs> do biura. No tak, życie na jachcie. Różnicy prawie nie ma, prawda? Dokładnie jak w domu. Śmieci trzeba wynieść, pranie zrobić tak samo. A jak to jest dokładnie z tym raftowaniem? Szczególnie w czasie sezonu żeglarskiego, kiedy jachtów jest bardzo dużo, a miejsc, by zacumować mało, raftowanie jest bardzo popularne. Jak to wygląda w praktyce, już widzieliście. Nie zawsze się udaje za pierwszym razem. Upraszczając, przytulamy się do innej łódki, która może być przytulona do kolejnej, a ta kolejna może być zacumowana do pomostu. No ale po kolei. Mamy ponton, mamy pierwszy jacht, zacumowany do pontonu. Potem drugi jacht cumujący do tego pierwszego jachtu, a do tego drugiego trzeci. Czasem i czwarty się dołączy. Jachty doraftowujące zazwyczaj używają cum dziobowej i rufowej, a jeśli są nieco dłuższe, to i brestu. Dobrym zwyczajem jest poprowadzenie bardzo długich cum z dziobu i rufy jachtu do knagi na pomoście. Tak, by zabezpieczyć zarówno siebie, jak i łódkę, do której jesteśmy doraftowani. Jak łatwo zgadnąć, przejście na suchy ląd nie jest proste, jeśli się jest, na przykład tak jak my, doraftowanym jako trzeci. Żeglarska etykieta wskazuje, że przy przechodzeniu przez czyjąś łódkę należy użyć dziobu, bo kokpit to strefa prywatna. Generalnie robimy tak, by nie przeszkadzać, nie zakłócać czyjegoś spokoju i poprowadzić tak swoje cumy, by było to jak najbezpieczniejsze dla wszystkich.
Raftowanie jest bardzo popularne w harborach. W marinach jest raczej rzadziej spotykane. W Wielkiej Brytanii harbory są o wiele tańsze niż mariny, a bardzo często oferują warunki podobne do oferty droższych marin. Są prysznice i pralnia, tak jak w Weymouth. A w kieszeni zostaje nieco więcej na pyszne fish and chips. Tyle na dziś. Widzimy się za tydzień? Mam nadzieję, bo w następnym tygodniu...
I don't know. <laughs> Not yet, I suppose. <laughs>
Let it go, let it go,
Let it go.
let it go.
Yeah.